LEGO Życie. Odcinek drugi. Dobra, poznajmy tego nowego. Akurat przyszedł. Jak masz na imię? Jak się nazywasz? Kuba. Jak on miał na imię? Coś mówił o kupie. Kubka. A macie, macie konsolę? Tak, mamy PlayStation dwa i klasycznego Xboxa. Macie Xboxa i PlayStation, PlayStation, a dacie w coś zagrać? Tak, a w co chcesz zagrać? W Formułę jeden! F jeden. Nie mamy Formuły jeden. No mówiłem, że on jest wyścigówką. Ja wyścigówką nie jestem. Sam jesteś wyścigówką. Obaj jesteście wyścigówkami. Nie. Chcesz klepankę? Mogę w ciebie rzucić. Mogę w ciebie rzucić tym jajkiem i będziesz pachniał albo jajecznicą, albo zgniłym jajem. Rzucę w ciebie tym jajkiem. To ja w ciebie rzucę. Nie, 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 nie. Dosyć, stop, stop, stop. Ajajajaj. Nie możecie się bić. Nie może w końcu dojść, że, zacz- że zaczniecie się bić. I oddawaj jajko. Wiesz co, wyścigówka? Fajny jesteś, ale muszę coś z tobą zrobić. Ty lepiej wyjdź, nie chcesz tego oglądać. Co chcesz ze mną zrobić? Demolujesz jeszcze dom. To jajko jest cenne. Odłożę je. A poza tym chcę ci coś powiedzieć. Masz właśnie zrobić tak, że... Co? Wyci- rzucę w ciebie czymś. Au! Rzuciłeś we mnie zdechłą rybą. Wiem, co już z tobą zrobić. Już dobrze wiem, co z tobą zrobić. Wiem, co, co zrobić. Ta scena nie jest odpowiednia dla dzieci. Dobra. Już cię wykończyłem.
Jeszcze kamera się przewróciła. A teraz wyniosę cię po prostu na dwór i rzucę byle gdzie. A ciebie wrzucę do domu. Co ty tam robiłeś? A, tam nieważne. Ale on się bawi naszym drogocennym jajkiem. Jajem. Naszym jajo, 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 jajo. Mam jajo. Dobra. Z nim te, zrobiłem z nim teraz to, co trzeba. I chodźmy na miasto. A po co na miasto? Zaraz się dowiesz, po co idziemy na miasto. Na miasto idziemy po to, bo zobacz. Idziemy kupić. A tego wyścigówkę wyrzuciłem. Nie wiem, gdzie on jest. Dziwny był. Może poznamy innego kolegę. Dobra, poznajmy innego kolegę. U. Ej, ktoś tu idzie. Kto to? Cześć, jestem Wiesiek. Cześć, Wiesiek. Skąd masz takie kozackie bronie? Słyszałem was, ja wiem trochę o was, bo mówiliście o jakimś handlarzu broni. Poszukałem jakiegoś człowieka, kto handlował i kupiłem od niego kozackie rzeczy. Dobra. Wiesiek, a chcesz, chcesz się z nami zakolegować? No dobra, byle byś był miły, a nie jak... A nie jak ten... A nie jak ta wyścigówka z Lego Cheaty. Dobra, jaka wyścigówka? A nieważne, chodźmy do domu. Zapoznajmy się lepiej. Dobra, leżymy. Do następnego... Zaraz, czemu ja tu... Do następnego odcinka. Tak. No i cześć. Pa, pa.